Szczęść Boże, witam serdecznie. Trafił do mnie odnośnik do dość nietypowego artykułu. Jak sugeruje sam tytuł mojego filmu, dotyczy on różnego rodzaju dofinansowań, z których korzystają zakony. Natomiast ten artykuł, zawierający, powiem szczerze, no dość surowe oceny tego typu działalności, został opublikowany na portalu należącym do Konferencji Wyższych Przełożonych Zakonów Męskich, więc nie na jakiejś antykatolickiej stronie, prawda, atakującej Kościół i życie konsekrowane, tylko no, w serwisie oficjalnym, który należy do instytucji kościelnej. Autorem tegoż tekstu jest werbista, ksiądz Jacek Gniadek, a jego tytuł to Refleksja, Siostry, dotacje i kryzys. Artykuł nie jest nowy, on jest z dwa tysiące czternastego roku, natomiast myślę, że warto pochylić się nad niektórymi tezami autora. Może na początku tylko zaznaczę, że jed-, znaczy artykuł ten budzi mój fundamentalny sprzeciw w tym wymiarze, że no, wymienione są w tytule siostry, podczas kiedy tak naprawdę no, męskie wspólnoty życia konsekrowanego również korzystają z różnego rodzaju wsparcia i myślę, że tu warto, tu bym tylko chciała podkreślić, że ja to odnoszę, że tak powiem, i do, i do wspólnot męskich, i do żeńskich. Ale zacznijmy od tego, skąd się ten tekst zrodził. Otóż ksiądz Gniadek pisze o tym, że odwiedził swoje znajome siostry. Cytuję. Małą wspólnotę czterech zakonnic, które prowadzą przedszkole. Myślałem, że było to prywatne katolickie przedszkole. Okazało się, że nie jest to do końca prawdą. Siostry otrzymują na ten cel dotacje z gminy, starają się także o środki unijne. I tutaj opuszczę kilka zdań i doczytam, co, co autor napisał dalej. Siostry biorą dotacje, a korzystanie z usług państwa może być często niemoralne. Współczesne państwo nakłada na ludzi zbyt wysokie podatki. Trudno zgodzić się, aby jakikolwiek niedobrowolny transfer dochodów od obywatela do państwa był czymś pozytywnym. To znaczy, ja rozumiem logikę księdza Gniadka, natomiast tak, po pierwsze to tak naprawdę różnego rodzaju dzieł kościelnych, które biorą dotacje, jest bardzo dużo. I tak jak powiedziałam, podkreślę jeszcze raz, męskich tak samo.
Męskie wspólnoty też mają szkoły, tak, pewnie nie tyle co żeńskie, ale jednak mają. Poza tym są różnego rodzaju takie dzieła społeczne, charytatywne i tak dalej. Zgadzam się też z tą oceną, że państwo nas bardzo mocno obciąża podatkami. Poza tym takich form dotowania Kościoła jest tak naprawdę dużo więcej niż na przykład takie dofinansowania typu edukacyjnego, czy społecznego, czy charytatywnego. Przypomnę też o tym, pisałam o tym w książce, tutaj wyświetla się okładka, odnośnik do mojej książki jest w, jest w opisie filmu. Ja już pisałam o pewnych kontrowersjach związanych z tak zwanym funduszem kościelnym, czyli z tym, co mówiąc krótko, jako naród my mamy jakiś dług w stosunku do Kościoła, bo zostały zabrane majątki i teraz trzeba to spłacać. No więc to też jest dosyć dyskusyjne. Poza tym za tym moim zdaniem kryje się pewne bardzo fundamentalne niebezpieczeństwo. Jak to czasami mówią ludzie prowadzący działalność gospodarczą, że jest niebezpiecznie trzymać wszystkie jajka w jednym koszyku. Przekładając na ludzki, lepiej mieć zdywersyfikowane dochody. Jeżeli rzeczywiście następuje takie przestawienie na korzystanie z dotacji, i to dotacji, tutaj poszerzę to, co napisał autor, dotacji szeroko rozumianych, bo mamy ubezpieczenia wszystkie, emerytalne i zdrowotne, płacone w dużej mierze z funduszu kościelnego, plus no, na te rzeczy takie związane z dziełami, różnego rodzaju dotacje edukacyjne, charytatywne, medyczne i tak dalej, i tak dalej. Więc robi się tego dosyć dużo. I tutaj no, ksiądz Gniadek pisze wręcz bardzo ostro, ja zacytuję jeszcze raz. Święty Tomasz z Akwinu trafnie zauważa, że jeżeli książęta przemocą wymuszą coś, co im się nie należy, jest to rabunek jak każdy inny. I dalej, cytat z papieża Leona trzynastego. W encyklice Rerum Novarum pisze wprost: państwo nie powinno obciążać poddanych nadmiernymi podatkami. I teraz jeszcze jest komentarz autora do, do tych, do tych fragmentów. Państwowe dotacje, które są przymusowym transferem pieniędzy od jednej grupy osób do innej grupy, zabijają inicjatywę i rynkową czujność. Siostry nie poszukują już nowych edukacyjnych i duszpasterskich rozwiązań najlepszych w danym momencie. Tak działałby dobry przedsiębiorca. Ale do tego potrzebna jest przestrzeń wolności, którą może zapewnić tylko własność prywatna. Ja mam trochę takie wrażenie, że chyba w niektórych wspólnotach ktoś uwierzył, że ta koniunktura polityczna, z której teraz korzysta Kościół, będzie trwała wiecznie. Myślę, że nie. I już po tym, jak laicyzuje się społeczeństwo i po tym, jak wzrasta krytycyzm do wszelakich instytucji kościelnych, już powinno się w wielu wspólnotach zapalić czerwone światełko, że trzeba uważać.
Poza tym znane mi takie naprawdę solidne, działające wiele lat rozmaite fundacje i stowarzyszenia, czyli ten tak zwany trzeci sektor, one zwykle też bardzo dbają właśnie o tą dywersyfikację, czyli na przykład o to, żeby mieć dobroczyńców. Przyznam, że też znam takie, takie fundacje i takie stowarzyszenia, które właściwie tylko kiedy, że tak powiem, odpowiednia opcja dochodzi do władzy, no to wtedy, że tak powiem, mają dostęp do tego państwowego koryta i tylko wtedy tak naprawdę jest jakaś mocniejsza działalność, kiedy właśnie są na przykład transfery ze spółek Skarbu Państwa, jakieś takie naprawdę duże darowizny, które niejednokrotnie mogą iść w setki tysięcy złotych. Tylko że normalnie żadne, no nawet tak, tak, taki, taka czysto, czysto świecka rzecz, jak jakieś stowarzyszenie działające na rzecz, nie wiem, dbania o bezdomnych, czy jakaś fundacja, która zajmuje się edukacją, one zwykle mają bardzo złożone sposoby działania. A tutaj no rzeczywiście można mieć, mieć wątpliwość. Ja zachęcam do, do lektury tego artykułu. Po to umieszczam odnośnik, bo tam jest dużo więcej tematów, dużo więcej uwag. Z tym, że tak jak mówię, ja bym zastrzegła, że jednak to samo tyczy się wspólnot męskich. I na koniec, bo jeszcze trzeba zaznaczyć, że ksiądz podkreśla, że jego zdaniem te problemy powołaniowe też są z tym związane, ale znowu zacytuję tylko jedno zdanie z tego, z tego bardzo obszernego tekstu. Dotacje biorą zazwyczaj słabe przedsiębiorstwa, które same nie potrafiłyby poradzić sobie na rynku z konkurencją poprzez dostarczanie dobrych towarów lub usług. Jeżeli biorą je przedszkola prowadzone przez siostry, to ta informacja z pewnością trafia do potencjalnych kandydatek do żeńskich zakonów. Zanim przeczytam dalej, to jeszcze przypomnę taką rzecz. No, mówiłam oczywiście o tym, że tam można sobie zdywersyfikować dochody, ale można też zupełnie zmienić profil działalności. Zwykle charyzmaty wspólnot życia konsekrowanego są dość szerokie, jakby różne mogą być metody apostolstwa. Rozmawiamy oczywiście o wspólnotach czynnych. Poza tym przypomnę też taki detal, że wspólnota Matki Angeliki, tej sławnej założycielki E W T N-u, tak, czyli tej telewizji katolickiej, jej wspólnota przecież to są klauzurowe klaryski od wieczystej adoracji. I w pewnym momencie ona jakby je namówiła, żeby przejść z produkcji jakichś tam słodyczy, bo one utrzymywały się jakby z takiej małej produkcji spożywczej, żeby przejść właśnie tylko, jakby całkowicie przestawić się właśnie na wydawanie książek religijnych, na jakieś materiały audio i tak dalej. No więc zupełnie zmienił się ich profil działania.
U nas właściwie tego nie widać. Zresztą jak patrzę po tym tekście, to tutaj też tam, tam się znajdują takie uwagi tam o siostrach, tam o haftowaniu, jakichś tam paramentach liturgicznych, takich rzeczach. Znowu, no to jest typowo polskie wyobrażenie, co stoi na przeszkodzie, żeby robić rzeczy zupełnie świeckie. Przecież to nie jest nic złego. Ale wracając do tych spraw powołaniowych. Czy młode, myślące i przedsiębiorcze dziewczyny zdecydują się na wybór takiego zgromadzenia, które musi być dotowane przez państwo, aby utrzymać się na lokalnym rynku? Mam wątpliwości i myślę, że chyba tutaj tkwi w pewnym sensie źródło kryzysu powołań. Znaczy, ja myślę, że to nie chodzi tylko o dotacje, tak? No zresztą tutaj w pewnym sensie, tak, autor zaznacza, że to jest jakby częściowa odpowiedź. Myślę, że chodzi też o takie oddziaływanie kulturowe wspólnot. I tu jest problem. I zobaczmy, jaki wpływ wywarła matka Angelika. Podkreślę jeszcze raz. Klaryska klauzurowa, za klauzurą papieską. Jak ogromny wpływ ona wywarła i wywiera na religijność tysięcy ludzi na świecie, tylko poprzez to, że zmieniła profil działalności swojej wspólnoty. No, na tym obszarze oczywiście w Stanach, tak, w tej prowincji, w której, do której jej wspólnota należy. Więc to jest, to jest pewnie też odpowiedź na pytanie. Bo jednak, żeby jakby oddać swoje życie, żeby odpowiedzieć na powołanie, to trzeba widzieć sens. Jeżeli wspólnoty się marnie prezentują, upraszczając oczywiście, to jest naturalne, że tej odpowiedzi ze strony powołanych nie będzie. Tyle chyba dzisiaj tego komentarza. Naprawdę tekst jest, tekst jest ciekawy i muszę przyznać, że zaskoczyło mnie, że w takim oficjalnym serwisie kościelnym się tak surowy, tak surowy felieton, bo jest to felieton, znalazł. Także zachęcam do lektury. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Szczęść Boże.